You know, can hold guns uh, and so on. But I, I understand this uh, in a way, but <clears throat> I would say, I, I just want to finish, I would just say that uh, fundamentally uh, a too strong uh, nationalistic feeling also uh, creates something which is the other all the time. But in Sweden we just had an election where the third biggest uh, party right now is a racistic party. It has thirteen point eight percent, uh, which I think is pretty, a lot of my friends are quite upset about that number, but I think it reflects very much uh, the Swedish uh, society. So it exists and I respect it, but uh, I want to use the art space or this situation to problematize uh, nationalism. That is what I would like to do. Then there is reason to, to feel belonging to a country.
Znów jest ten problem, że jestem Szwedem. My w czasie drugiej wojny światowej dostarczaliśmy kolejami Niemcom,
Udostępnili koleje dla Niemców.
udostępnialiśmy koleje Niemcom. Ostatnią wojnę toczyliśmy w tysiąc osiemset dziewiątym roku, więc łatwo mi jest jako Szwedowi w kraju, w którym nie, nie było, nie, nie, nie musieliśmy zbierać się razem, nie potrzebowaliśmy takiego zjednoczenia. Wypowiadać się, że tego nie rozumiem, ale byłem tutaj w, w, w sierpniu, w rocznicę Powstania Warszawskiego, kiedy zawyły syreny, byłem na Pradze, starsze panie usiadły na ławkach i zaczęły płakać. Zobaczyłem, było to dla mnie bardzo mocne doświadczenie. Zobaczyłem, że to coś, co bardzo wiele znaczy dla tych ludzi i rozumiem to i szanuję, ale z drugiej strony sądzę, że zbyt silny nacjonalizm jest czymś, prowadzi do sytuacji, w której powsta- w którym wytwarza się innego. W Szwecji mieliśmy ostatnio wybory, w których trzecią partią, trzeci wynik uzyskała partia rasistowska, zdobyła dwanaście i osiem dziesiątych procent głosów. Wielu moich znajomych jest bardzo zmartwionych tą sytuacją, ale ja sądzę, że jest to refleksja społeczeństwa szwedzkiego.
Po części odpowiedziałeś na, na pytanie, które teraz zadam, opowiadając o e, swoim pobycie w Warszawie pierwszego sierpnia tego roku. Ale chciałem zapytać, bo pierwszy raz przyjechałeś do Warszawy rok temu mniej więcej. Byłeś tutaj kilka razy. Chciałem się zapytać, na ile dla kogoś, kto no, przyjeżdża właśnie z daleka, z północnej Szwecji przez Berlin, czy już znacznie bliżej do Warszawy, na ile taki obraz Polski, jaki oglądamy w tym na szczęście zamkniętym boksie, na ile on jest rzucający się w oczy dla, dla przybysza?
Yeah, um, there is some things uh, that strikes me about uh, Poland, uh, uh, which has been more and more clear for me when I came here. I mean, the you always see the nationalistic uh, demonstrations, and you uh, uh, also the, the football fans, these hooligans and so on. That's uh, very much uh, cabled out. But for me, it's uh, I think what has been most uh, disturbing for me is uh, this question, for example, or surprising also, is the question about abortion and how that uh, how that uh, is controlled uh, by by the church, and how mu how much I understand much more of uh, also why it is so with the history. Uh, but uh, I mean, I only meet uh, good people the whole time uh, since I'm living <laughs> in this space. It's like they <laughs> they want they want uh, they're, they're good people, but uh, I can see an aggression in this country, uh, which is a little bit uh, it sometimes uh, scares me. I don't feel, I mean, I live in Berlin, so there I can dress the way I want. But here I am consciously dressing away from uh, being um, a little bit more, you know, between the genders, if I want to use clothes that are more uh, feminine, if, if you want to use that. Here I'm, I'm dressing black, uh, and I try to see very rough. <laughs> I try to be very rough to make it home. Uh, but it's of course just a fantasy. I, I understand that, but I, I have uh, downgraded my, myself a lot. Uh, so there is some violence here that is special for Poland. There's many other countries as well, but which is not the same in Sweden.
Tym, co mnie uderza w Polsce, oczywiście widzi się, e, zawsze się widzi nacjonalizm i demonstracje nacjonalistyczne i stadionowych chuliganów, ale tym, co mnie uderzyło, była, była kwestia aborcji i tego, jak Kościół kontroluje te sprawy w Polsce. Teraz rozumiem to dużo lepiej, także specyfikę historyczną, która do, która do tego doprowadziła. Mieszkam w Berlinie, gdzie mogę się ubierać tak, jak chcę, a tutaj w Polsce widzę pewien rodzaj agresji, który jest specyficzny dla tego miejsca. Tutaj ubieram się w sposób bardziej... Unikam strojów, które są, nie są płciowo zdeterminowane, są pomiędzy płciami. Ubieram się na czarno i staram się wyglądać twardo. Tak, Bit macho, yeah?
Uh, well, I, I would say that the aggression I feel is only for from men. Uh, that is, it's a patriarchal, it's a problem uh, which I don't know, but uh, uh, it's, it's strange that from a man, I, I feel the aggression from other men.
It's from men, from men or against men?
That is what I feel. I don't feel like the country there, but there is some something that uh, uh, is. I think also when I talk about feministic questions, uh, it agitates uh, some aggression, uh, which I get very often. Are you a feminist? No, uh, I don't hate men. And that is for me a very strange uh, answer, because feminism is not about hating uh, men, it's just about being equal. Uh, and there I can, I can see that there maybe it's a more solid structure for that kind of thoughts, maybe uh, here. Uh,
Kiedy, kiedy mówię o agresji, to chodzi mi o agresję mężczyzn przeciwko mężczyznom, tylko od, tylko od mężczyzn to czuję, ale kiedy poruszam kwestie feministyczne w Polsce, to spotykam się często z... To to wywołuje taki, taką reakcję żywą. Często słyszę, czy jesteś feministką? Nie, nie jestem, bo nie, nie nienawidzę mężczyzn. Jest to dla mnie niezrozumiałe, bo przecież feminizm nie polega na nienawidzeniu mężczyzn, tylko nie polega na nienawiści, tylko na tym, żeby być równym. I w Polsce może jest bardziej solidna podstawa do tego rodzaju myślenia.
Zanim oddam Państwu głos, czy mogę zadać pytanie do wykon- wykonawcom? Tak? Nie wiem, nie wiem, kto z Was chciałby tutaj przyjść, ale chciałem zapytać, jakiego rodzaju doświadczeniem była dla Was ta praca i nie wiem, co Wam to dało, czego się dowiedzieliście o sobie, czego się nauczyliście o, o pracy w teatrze, takim, jaki proponuje Markus Ohrn. Czy jest ktoś odważny? Nie, ja niestety was nie widzę. <clears throat>
No, czego się mogłem nauczyć? Dowiedziałem się na pewno, że jestem czarny, zostałem w tym utwierdzony, nic, nic nowego się nie dowiedziałem. Choć dużo rozmawialiśmy z, dużo rozmawialiśmy z Markusem o, o sytuacji właśnie czarnych w Polsce, o tym, że ja opowiadałem Markusowi o tym, że Warszawa, Śródmieście podkreślam, jest jedynym miejscem w Polsce, gdzie czuję się relatywnie bezpiecznie i mogę schodzić po ulicach, nie słysząc różnych okrzyków, nie, dosłać, nie dostawać z przysłowiowego wpierdolu. Tak, tak, tak po prostu, tak po prostu jest w tym kraju, bo mieszkałem również w Poznaniu, urodziłem się we Wrocławiu, wychowywałem się na prowincji pod Wrocławiem, na w mieście Dzierżoniów, także E, o tym wszystkim rozmawiałem z Markusem, rozmawiałem te, rozmawialiśmy też na bardzo ciekawy temat, no takim, e, jakby to określić, byciu parweniuszem, w sensie, że cały czas czarna społeczność, moja społeczność tutaj w Polsce, która nie jest może zbyt liczna, ale oni jedynie jesteśmy akceptowani tutaj przez bycie inżynierem, prawnikiem, wspinaniu się po tych stopniach. A gdyby chociaż mały odłamek, mały procent nagle czarnej społeczności w Polsce w jakiś, w jakiś sposób zacząłby łamać prawo, nagonka na naszą społeczność byłaby, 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 no byłaby po prostu niedopuszczalna, byłaby nie, zupełnie nieakceptowana. My jesteśmy, w jak, ciągle się czuję jako osoba zasymilowana, nie? Osoba, która może być po prostu, znaczy ja jestem wychowany w Polsce i ciężko mi mówić o jakiejś asymilacji, ale mam przyjaciół, którzy, którzy mają zupełnie inną kulturę, zupełnie inny sposób bycia i to jest niemożliwe w tym kraju, żeby taki odłamek przestępstw, jaki się dzieje wśród białych i żeby przenieść to na czarną społeczność, żeby oni podjęli, podjęli takie działania, których oczywiście nie popieram, ale mówię, że to jest zupełnie temat zupełnie, zupełnie pominięty i, i, i ciągle w szczególności polska, polska społeczność funkcjonuje na takiej zasadzie asymilacji. To jak leżałem tam i obrzucano balonikami, że to właśnie na tym, na tym ja to tak odbierałem, na tym to polega, że dopóki będę śpiewał ten hymn, dopóki, dopóki mogę, dopóty mogę tutaj być. I, i, i to na tym chciałbym zakończyć. Nic więcej raczej nie mam do dodania, więc te, to chyba to był to, ten spektakl tyle mi powiedział, nic więcej. I, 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 i to wszystko.
Chciałem się zapytać, czy kłóciliście się o, o coś w czasie pracy z Markusem? Czy była jakaś awantura między wami? Czy nie zgadzaliście się z czymś? Nie wiem.
Znaczy początkowo, początkowo był plan taki, że to miało być bardzo, bardzo nihilistyczny wydźwięk. Mieliśmy po prostu usiąść i my jako grupa urodzona ludzi, grupa urodzona po transformacji, mieliśmy tutaj siedzieć przez dwadzieścia minut, przez ileś i kompletnie nic nie mówić. Eee, bo wy tutaj przychodząc, znając doskonale te wszystkie kwestie gender, feminizmu, rasizmu w Polsce, bla, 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 bla i jakbyście byście tutaj przyszli, oczekiwali od nas jakiejś odpowiedzi. Po prostu to miała być odpowiedź Markusa, że my tutaj siedzimy w zupełnej ciszy, nie mamy, nie mamy żadnej koncepcji, nie mamy żadnego rozwiązania e, tych problemów i e, no i tak miało być. No, ja osobiście też Znaczy, po prostu nie, nie czułem tego, nie czułem tego pomysłu, z tym się nie zgadzałem na przykład ja i moi koledzy. E, to było, no, było to bardzo, no bardzo, bardzo zbyt nihilistyczne, zbyt, zbyt pesymistyczne, zbyt ciemne. Tutaj jednak może troszeczkę po prostu e, daliśmy jakąś estetyzację i, i to wszystko. I nic więcej, także.
A kto zdecydował o tym, że wyjdziecie z tego boksu i zaczniecie tańczyć?
To od początku była decyzja Markusa, która bardzo, bardzo mi się podobała.
Czy ktoś jeszcze z uczestników chciałby coś do, dopowiedzieć do, do tego? A jak żeście się, znaczy dlaczego w ogóle chcieliście tu przyjść? Dlaczego chcieliście tu przyjść?
Ja dlatego, że się interesuję teatrem i e, te piękne nagłówki Markus Ohrn, gwiazda europejskiego teatru. Przyciągnęły moją, e, przyciągnęły moją uwagę, tak. Będę, będę grał u Markusa, e, super. E, no ja z tego powodu, po prostu byłem bardzo ciekaw jego teatru, widziałem wcześniej, e, wcześniej jego rzeczy i jeszcze przede wszystkim jak tu, jak tu przyszliśmy, to Markus, e, Markus pokazywał nam wszystko na wideo, co nagrał, co było dla mnie trochę przerażające, bo niektóre osoby mają po piętnaście lat tutaj i musiały to oglądać, współczuję im. Ale na pewno to dla szesnaście, przepraszam. <laughs> E, I, i, i. E, tak.
Dobra. Czy Państwo macie jakieś pytania do wszystkich twórców?
Crystal and clear. I'm